Od ośmiu lat jestem trenerem online i jestem autorem takich bestsellerów jak Kształtowanie kobiecej sylwetki czy program Gladiator. I przez właśnie te osiem lat swojej pracy miałem bardzo różne stosunki z jedzeniem. Od takiego skrajnego liczenia kalorii, które między innymi spowodowało, że nabawiłem się zaburzeń odżywiania, przez to, że e, totalnie nie interesowało mnie to, co jem i doszedłem do wagi sto sześć kilogramów przy wzroście metr siedemdziesiąt dziewięć, aż do tego momentu, gdzie właśnie od dwóch mniej więcej trzech lat nie liczę kalorii. Dbam o to, co jem, ale zachowując przy tym zdrowy rozsądek i właśnie nie licząc tych kalorii udało mi się schudnąć dziesięć kilogramów. I właśnie w dzisiejszym odcinku pokażę Wam dzień takiego zdrowego jedzenia, bez przesady, bez liczenia kalorii, a do tego też zobaczycie mój trening pośladków. Swoją drogą, jeżeli chcesz zbudować pośladki, to kliknij pierwszy link w opisie pod tym filmem i przekieruję Cię on do strony, z której możesz pobrać mój darmowy przewodnik Okrągłe Pośladki, który pokaże Ci, jak zbudować okrągłe pośladki. Także zapisz się i skorzystaj z tej wiedzy. Zrobiliśmy trening dzisiaj, totalnie był mój dzień, dosłownie wszystko mnie boli, ale zrobiłem co nieco i od razu po, pojechaliśmy na zakupy. Także mamy tutaj mnóstwo różnych rzeczy. Bo ostatnio robiłem meal prepy. Ostatnio robimy meal prepy i po prostu przygotowujemy e, no, kilka posiłków tak na parę dni w przód, nie? No nie wiem, jak to nazwać i dzisiaj też będzie taki e, mini meal prep. Porobimy parę rzeczy fajnych. Tutaj kupiliśmy jakieś krewetki, tylko się okazało, że potem, że mają średnie makro, ale już trudno. Eee,
No po prostu nie będziemy dodawać nic więcej tłuszczu.
Tak, ale... Ale krewetki to krewetki są dobre. Tutaj najlepszy makaron z Lidla. Mm. Linguini. Mm. Bardzo dobry.
Dobry, smaczny, pyszny.
Bardzo dobry, smaczny, pyszny. Co tam jeszcze mamy dobrego?
No to nie, to nie chowam, jak będę je obierać.
Pieczarki brunatne. Pieczarki wszystkie pójdą. Wszystkie kilogram pieczarek.
Dobra.
Opa.
No i...
Chodź tu, kurwa. Umrzesz z głodu zaraz, tak? Powiedz, umrzesz? Umierasz już z głodu, czy jeszcze nie umierasz z głodu?
No jeszcze nie umierasz, ale zaraz zaczniesz pewnie.
O, już, już stękam, już stękam. Już tutaj nie pasuje coś. Coś tu już nie pasuje. Nie pasuje koczu.
No i tylko sobie
Tak.
I mean, we were just sitting back, you know,
Bubu już!
No to jest dużo dla ciebie?
chopping it up, reminiscing about the good old days and all that. You know, tracking my roots, where I came from and where I'm going. But like I say, man, always said it.
Ja się nigdy się nie śmieję. Tak.
It's not about the destination.
No to jest bez sensu.
It's all about the journey. It's all about the journey, baby. Ain't nothing changed but the weather.
Jak widzicie, w dwóch garach mamy cebulę i pieczarki, dlatego że w jednym, w tym, to jest oddzielny posiłek i tutaj jeszcze dojdzie Filadelfia i dojdzie też trochę z krobi ziemniaczanej, żeby właśnie był sosik. I my to sobie jemy z gotowanymi ziemniakami i wchodzi petarda. Jest mega sycące, także na redukcję mega polecam. A w drugim garnku dosimy pieczarki z cebulą na farsz, czy do pinsy, czy do zapiekanek i tu już różnie sobie, albo czasami kurczaka e, upieczemy dodatkowo, albo po prostu jakąś szyneczkę, e, ale no właśnie taki powiedzmy farsz na zapiekanki. I teraz kroję kolejnego kurczaka, żeby zrobić makaron z fetą i szpinakiem.
A no ile białka.
Kurczak jeden, kurczak dwa, tu nie ma kurczaka, a tu kurczak trzy. I teraz tego kurczaka do airfryera, żeby się upiekł. I to też jest właśnie dobry taki tip, żeby właśnie mieć takiego upieczonego kurczaka w lodówce, bo można sobie z nim zrobić kanapeczkę, można sobie właśnie go dodać do czegoś i macie po prostu gotowe białko. A taki kurczak może poleżeć w lodówce trzy cztery dni Jest dobry. Jak jest zimny, to w ogóle jest zajebisty. W sensie w ogóle na zimno jest zajebisty. Po prostu, żeby pokroić go w plastry i tak zjeść, nie? Bo bo? Tutaj Roxy wcina.
The dangling carrot that hang from the rear view. Your dreams in the past ain't nowhere near you. Backseat drivers got nothing but two cents. Shotgun riders too biased, they all liars. I should get an A for effort, I'm too tired, but I'm never giving up, that's why I'm kinda admired.
No.
Role model, like it or not, I gotta play it. Sugarcoat the rhyme sometimes, but still say it. Said I was quitting at forty is just a fib. I'm still a kid that's wiping the food off of my bib. You ever wanted something so bad that you could taste it? Cried over every opportunity wasted. Good and bad news, which one you want first? Either way you pick, the bad still gon' hurt you the worst.
Posiłeczki zrobione i teraz jemy zupkę, którą Asia zrobiła na poprzednim meal prepie. E, a mianowicie jest to zupka, znaczy zupka, makaron po prostu, bo tutaj mało jest płynu, ale jest to makaron z dynią i z kurczakiem. Także jest mega taki fit, jest dobry dla brzuszka. Eee, jest smaczny.
A mówisz, że to ryżowy? <laughs>
Tak, to jest ryżowy. Mam tak normalny. A najgorsze jest to, że nie mam znowu co oglądać, bo znowu obejrzeliśmy The Office, nie? Już czwarty raz.
Obejrzymy jeszcze raz.
Eee, już czwarty raz obejrzeliśmy, nie trzeci, trzeci raz obejrzeliśmy całe The Office, a czwarty raz licząc o sezony, które, w których jest Michael Scott.
Bo, bo, bo to trzeba ten, no nadrobić za wszystkie lata, kiedy nie znałeś tego serialu, nie?
No tak, wiadomo.
Wiesz jak jest. Jak można żyć nie znając tego serialu?
Tak jest. Czas teraz usiąść do pracy e, i trochę podpisywać na wiadomość podopiecznym. E, czas na taką przekąseczkę, bo jest siedemnasta e, i zazwyczaj jemy trzy posiłki dziennie i właśnie mamy jakiś tam, nie wiem, mini posiłek po drodze, e, więc już dwa posiłki były, więc teraz e, będzie właśnie ta przekąseczka i mianowicie zrobię sobie tutaj szejka. E, jako że ja ograniczam nabiał, w sensie ograniczam nabiał do tego, że jem ser, bo z tego kurwa nie zrezygnuję w życiu. Ser jest za dobry. E, to, że ograniczam właśnie nabiał, no to wybieram e, roślinne, mm, e, chciałem powiedzieć mleka, ale to nie jest mleko, tylko to są napoje roślinne, więc mam tutaj migdałowe, które swoją drogą ma zajebiste makro, bo ma tylko czternaście kalorii w stu mililitrach, więc to prawie jak woda.
Napoje.
Zresztą smakuje też prawie jak woda. E, mam tu wegańskie białko, taką kopiatą miarę. E, wegańskie białko ma ten plus, że jest gęstsze, w sensie, że ten shake będzie mega gęsty, więc bardziej się można nim, mo-, można powiedzieć, że najeść.
A nie ma więcej błonnika też przy okazji?
Nie, chyba nie, one chyba są oczyszczone, w sensie, że jest pozbawione błonnika.
Okej. Okej.
A na pewno jest go... No, dwa gramy na sto gram, więc prawie nie ma.
Aha.
I teraz składnik
Najważniejsze.
tutaj dla smaczku y, masło migdałowe. Najpierw trzeba wymieszać ten olej.
O. Hop.
Reszta do japy.
Mhm. Mm.
Mm.
Najlepsza część. Mm. Teraz to miksujemy, a do tego mam tutaj miseczkę owoców leśnych. Jeżynki, malinki, boróweczki. Także dzienna porcja warzyw i owoców myślę, że dzisiaj jest dostarczona. Eee, bo dynia z zupki i owocki.
No i jeszcze na koniec dnia będą tacosy z krewetami, z awokado, z kapustką, także tam też będzie trochę warzywek.
A, no właśnie. No i grubo będzie.
Jaki dżentelmen piękny. A tu drugi piękny dżentelmen, chociaż bez takiej grzywy.
Mm.
<laughs>
O, nawet rzodkie wyszło. Ale dobre.
Dla mnie pitne posiłki są trochę jakby obrzydliwe. I nie, nie odpowiada mi ta forma.
Także jeszcze jesteś sprawna, nie? Że to jest takie... E, I przechodzimy do kolacji, czyli ostatni posiłek i będziemy robić coś takiego, co w sumie nigdy nie robiliśmy dosłownie tego, ale będą to tacosy z krewetkami. Ale będą to takie naprawdę potężne tacosy, yy, solidne, no bo dużo się tu będzie działo.
Czemu potężne?
Dlatego takich nie robiliśmy.
Robiliśmy już coś podobnego.
Więc tak, będziemy robić pastę z awokado, z yy, bielucha, yy, żeby była taka rzadsza.
O Jezu, no troszkę to nie ma.
Do tego weźmiemy mango i cebulkę czerwoną.
Taką salsę ala z mango.
Tak.
I do tego kolendrę jeszcze dodamy i limonkę.
O tak. Tak.
Yy, I na to... A.
Kapustkę czerwoną.
<laughs>
Eee, no i krewetki. I wszystko właśnie w takich mini tortillach. Także y, jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Raczej powinno wyjść bardzo pyszne, e, bo nie wyobrażam sobie inaczej.
Kto tęskni za Meksykiem?
My.
Mhm.
Tak, także zabieramy się do roboty.
That dude from the label, I'm just thinking back.
Ale mamy zostawić krewetki.
Nie, bo poczekaj, bo krewetki to się szybko zrobią, a to będzie.
Can we go way back, way back, way back?
Wystarczy, bo one się dlatego nie będą.
No, wiesz, nie, nie.
Can we go way back, way back, way back?
Mięciutkie jest, nie trzeba kroić.
It's time to go way back, way back, way back, way back.
Normalnie przyprawić?
You see, in retrospect, I would've did it the same. Uh-huh. In hindsight, I'm the only one to blame. I ain't picky, I'm just real specific.
Czy leci jeszcze?
I want nothing less than terrific. I know y'all get it. I'm aggressive, so I style is clashing. Killer instinct, and I play with passion. I'd rather be hated for being one of the realest than get a lot of love for these overrated appearance. I can stand on skill alone, but I'm a package deal. I can write the whole song and rap for real.
Jak mówisz, było drobne, to to jest drobne, a jak mówisz piórka, to piórka.
I got my head in the cloud with a pun intended. I don't need to see nobody, I don't want no visits. Introverted, I just flirt with the music. Small circles, how I choose it. Stay away from squares, they the one that look like a L seven.
Dobra, mamy mały problem, dlatego że to mango się nie nadaje, bo się jest niedojrzałe.
I've been doing this since I was
Tak jak ja, <laughs> ale ja się nadaję. E, więc trzeba iść do... W sensie muszę skoczyć do Biedronki po prostu po mango dojrzałe, bo nic z tego nie będzie. E, ale to jest bardzo ważna część przepisu, bo mango tutaj robi robotę. Mimo że może się nie wydawać na początku, jak ktoś...
Mm-mm.
Ale wiesz, jak ktoś nie, nie jadł takich rzeczy, to może być to dla niego szok.
To...
W pierwszej kolejności, bo dla mnie był. Jak pierwszy raz jadłem na przykład burgera z mango. Ale jest zajebiste, więc idę do Biedry. Udało się kupić miękkie mango, już dojrzałe. Mam nadzieję, że odpowiednio dojrzałe, a nie takie.
Jesteś królem wybierania do odpowiednio dojrzałych awokado, więc... Mhm.
Myślę, że to jest to mango.
Nice.
Teraz jak mango ogarnąć, to tak samo jak awokado. Się kroimy w środku
Na kosteczkę.
taką siatkę i,
Pup.
i wychodzi.
Tylko że z <laughs> awokado się tak nie robi. <laughs>
No tak, <laughs> ale też się tak kroi.
Cia.
Że po, po, podsmażamy placki, żeby były cieplutkie, lekko takie właśnie zarumienione. A tutaj mamy koszuleczkę Satin dwa Collection, to jest tej pani.
Weź prawie to lepiej, bo to jest dojebane. No i niedługo w sprzedaż.
No tu ta pani jest taka mądra, taka mocna biznesmenka, biznesbobitka.
No. No i co, będziesz leginsy też nosił?
Nie, nie będę.
<laughs> Ej, jak zrobię męskie?
<laughs> Męskie leginsy, co to znaczy w ogóle?
Small circles, how I choose it. Stay away from squares, they the one that look like a L seven.
Ua!
I've been doing this since I was eleven, and the shit gets real.
I voila. Jeszcze na koniec, tak, zero białka, to jest wersja e, wege, tak.
Zero białka. Wegan.
A tak serio, jak ktoś jest naprawdę wege, no to może sobie, nie wiem, tofu zrobić, nie?
Dobra, to powiem.
Ale to... No nie, nie psujmy tego.
Ciekawe. Arbuzowy łosoś.
Nie psujmy <laughs> arbuzowy łosoś, no. Mm.
Jak to wygląda, moi państwo? Zaraz ci dam więcej, nie, nie ten.
Dobra, dobra, kładź na razie tak. To jest porcja krewetek, a nie. W knajpach tyle nie uświadczycie.
Ej, przepraszam, ale serio, w Meksyku pamiętasz, że tych krewetek było...
To były... Nie, no tak, no było, no. Się płaciło za te krewetki, to były. Ale to jest prawda.
Były takie takosy, że pamiętam, było tyle krewetek, że się nie dało ich jeść. No bo wszystko wywa- wy- wypadało z tego taco.
Hmm.
<laughs> Ale były tak dobre. To ja w tym, w sumie tam jadłeś też najlepszego burgera świata.
A, no tak, w... Nie pamiętam, jak się nazywał ten, ten beach bar, no chyba z Ziggy's.
Ziggy's?
No to właśnie to jest, to jest zaskoczenie, że ja w Meksyku, w beach barze, gdzie podają no Multum różnych rzeczy i zazwyczaj te beach bary przez to nie mają dobrego aż tak jedzenia, właśnie przez to, że robią wszystko.
Ziggy's Króla.
To tam jadłem najlepszego burgera w swoim życiu, nie? Jadłem naprawdę dużo burgerów i tamten był najlepszy w życiu.
Ja też.
Tacosy też były najlepsze w życiu.
No, ja też mogę potwierdzić z tym burgerem, tym bardziej, że ja nie jestem burgerowa. A tam to doceniłam.
No ale krewety. Czas na test smaku, a do tego... E, zgasisz tam? A do tego oglądamy już od jakiegoś czasu Plotkarę i właśnie będziemy kończyć niedługo trzeci sezon w sumie. E, mega się wkręciłem. Zajebisty serial. Polecam. Jak Rolo.
Jak Rolo.
Mmm.
Mówiłam.
Mmm. Mmm. Jeden z najlepszych tacosów, jaki jadłem.
Buzi daj.
Mm.
<laughs> Tylko jest buziaczka.
No ale dobra. Także jak podobał się ten vlog, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie ten kanał, zasubskrybujcie też kanał Asi i widzimy się w kolejnym odcinku.
Bajo!